Malutka Pola jest pierwszy raz w autobusie. No i chyba nie jest strasznie. Co, Polcia? No, bardzo ją wszystko interesuje. Mm. Tak? Fajnie? Tak? No jest taka delikatna bardzo. Taka dziewczyneczka, tak? Tylko delikatna dziewczyneczka. Jeszcze szczeniurek. Więc wiele rzeczy jest dla niej nowych. Troszkę się boi. Ale jest też dzielna. I jednak próbuje te swoje straszki przełamywać. Tak, aniołeczku? Tak? Nie, daj, tylko słodziutka, no po prostu totalna słodycz. Taka delikatna, słodziutka dziewczyneczka malutka. No tak. Tak. Śliczna. Kto tam szczeka? Pieski, tak? Piękności, kochany. Piękności, kochany. Bardzo ładna i urocza dziewczyneczka.